To, co podoba mi się w diecie keto, to jest właśnie prostota tej diety. Zawsze wydawało mi się, że zmiana diety albo przynajmniej zwracanie uwagi na to, co jem, będzie kłopotliwe i będzie wymagało ode mnie dużo energii oraz wyszukiwania informacji. No i w praktyce okazało się, że wcale tak nie jest. Jestem mega zadowolony właśnie z diety keto. Chleb sam w sobie jest bardzo prosty, wystarczy wymieszać te składniki oraz go upiec, więc samo przygotowanie chleba podejrzewam, że zajmuje około pięć minut maksymalnie. Trzeba oczyścić awokado, wyciągnąć pestkę oraz skórkę. Słuchajcie, w tych materiałach chciałbym Wam pokazać, że nie trzeba mieć specjalistycznej wiedzy, ani też płacić grube pieniądze e, dietetykom e, za taką wiedzę właśnie. Także mam już e, obrane i oczyszczone awokado, teraz sobie to pogniotę. E, proszek do pieczenia, ja robię pół kilo sera, e, trzy awokado, trzy jajka, także u mnie się sprawdza półtorej e, łyżeczki proszku do pieczenia. Oczywiście podstawowe składniki już znacie, ale możemy sobie jeszcze do tego dosypać troszkę mąki lnianej, proszek do pieczenia. Dodam też trochę soli, a może tutaj do tej głównej miski, zaraz zobaczymy. Mieszam sobie. Najlepsze awokado, jakie jadłem, to było w Portugalii i w Hiszpanii. Tamte awokada były przepyszne, duże, takie mega kremowe, maślane, także to było cudowne doznanie. Babka płasznikowa, ona po prostu sprawia, że to ciasto na chleb się zagęści, będzie się trzymało razem w formie. No i wypiję tą wodę. Babka płasznikowa, psyllium jest bardzo zdrowa, mam nadzieję, że o tym wiecie. Miksowanie poszło bardzo fajnie. Jak widzisz, gładka masa. Fajnie wymieszaną masę, piękna, fajna konsystencja, bardzo puszysta. Także myślę, że sobie teraz to przełożymy do blaszki. Blaszkę ostatnio zakupiłem taką.
Nie, nie znalazłem większej, więc będzie musiała wystarczyć. Dno blachy sobie posmaruję olejem. Tutaj w tym przypadku jest to olej z pestek winogrona, ale nie jest to dobry olej. Vitador, nie polecam tej firmy. Eee, ale tutaj właśnie w Tallinie nie mam e, takiej dostępności produktów w korzystnych cenach jak wy w Polsce. Czy pamiętajcie, że do tego chleba dorzućcie ziarna takie, jakie macie. Możecie dorzucić sobie pestki dyni, e, chia. Dobrze wyskrobię, bo nie są to tanie składniki. Wiesz, ja na przykład mam tak, że wcale, ja nie potrzebuję chleba do swojego życia, bo jak na przykład jest chleb, no to od razu musi być jakieś masło, musi być jakaś wędlina, coś, co położymy na ten chleb. Ale ja na przykład patrzyłem zawsze się pod tym kątem, że ja muszę kłaść takie dodatkowe rzeczy na kromkę chleba, dlatego że chleb sam w sobie nie jest wartościowy. Zapchaj dupą, jak to przeważnie właśnie by, bywa w mącznych produktach. Także produkty na, te, na, na chleby i w ogóle na keto dietę kosztują więcej, no bo wiadomo, że trzeba się e, tutaj mięska sobie dużo jeść i tak dalej, i tłuszczy, ale biorąc pod uwagę tego, że nie kupujemy sobie jakichś uprzyjemniaczy czasu, czyli słodyczy, czekolad, jakiś przekąsek, paluszków i tak dalej, to w gruncie rzeczy wychodzi cenowo mniej niż jakbyśmy właśnie się nie odżywiali za dietą keto. Przede wszystkim nie mamy tych spadków energetycznych tutaj i zjemy sobie dwa posiłki dziennie, czy nawet jeden posiłek dziennie i naprawdę nie jesteśmy głodni i możemy zająć się swoim życiem, a nie myśleniem o tym, co zjemy, kiedy zjemy i spe- spełnianie swoich zachcianek, bo właśnie to jest cały urok w tej diecie, że oprócz tego, że schudniesz, super się czujesz, to przede wszystkim też zaczynasz myśleć bardziej pozytywnie, bo się czujesz sam ze sobą dobrze. Więc niekoniecznie musisz sobie swoje gorsze dni zapychać słodyczami, bo po prostu tych gorszych dni jest mniej właśnie przez to, że mamy ketony w sobie. A propos właśnie ketonów, to testuję teraz olej M C T, który kupiłem w tamtym tygodniu. Także testuję go dla siebie i dla Was. Jeśli chcesz dostać informację, kiedy wyjdzie ten nowy odcinek na temat oleju M C T na diecie keto, to pamiętaj, żeby subskrybować kanał. Wtedy na pewno Cię to nie ominie. Ja teraz jestem, e, korzystam z tego oleju przez tydzień czasu, także widzę efekty. Opowiem Ci, co to jest olej M C T, jak jest zrobiony, do czego służy, e, fakty i mity oraz jakie ja mam doświadczenia i jak ja się czuję na tym, e, na tym oleju. To nie jest reklamowany odcinek, także będzie tak, jak jest. Jeśli Jeśli podzieliłbym to na dwie warstwy chleba, to myślę, że dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut by wystarczyło, żeby to się upiekło. Teraz po prostu będę to sprawdzał, ale myślę, że około czterdzieści minut ten chleb powinien się piec. No moi kochani, chlebek się upiekł. Właśnie wyciągnąłem go z piekarnika, trochę mi przestygł. Zastanawiam się, e, czy pół godziny wystarczy, bo piekłem go przez pół godziny. Kolejne pół godziny sobie e, stał spokojnie w piekarniku, nie otwierałem drzwiczek. No i zauważyłem, że w tym czasie troszeczkę mi e, opadł, bo był taki fajny, wyrośnięty, ale myślę, że no taka właśnie specyfika jest tego produktu, że nie ma tam glutenu, nie ma co tam podtrzymać. Najważniejsze jest dla mnie to, czy będę musiał go dopiec, e, czy jest ładnie, równomiernie e, upieczony. Ja jestem przyzwyczajony do tego, że jak e, robię sobie właśnie takie keto chleby, to po prostu muszę chleb obrócić, e, no i jeszcze sobie dopiec przynajmniej z dziesięć minut właśnie ten spód, e, bo często po prostu jest wilgotny. E, oczywiście też można na przykład na blaszy wykładać chleb, o ile konsystencja jest taka, żeby się fajnie trzymał, więc potem no jakby jest większa ta powierzchnia, gdzie woda może sobie wyparować z tego chleba, no i w taki właśnie sposób też nie musimy piec podwójnie. Ale zobaczymy, co tutaj mi się... Chlebek nie chce wyjść, ale pachnie niesamowicie. Troszkę mu muszę pomóc. Widzę, że on tutaj jest jeszcze dosyć mokry spod spodu. Nawet nie dosyć, tylko całkowicie jest mokry. Dlatego spróbuję go stąd wyciągnąć i... O, wiecie co? Kurde. Słuchajcie, mogłem dać papier pod spód pergaminowy i nie miałbym tego problemu. No i to jest lekcja na przyszłość, żeby piec w papierze pergaminowym, więc nie zróbcie tego mm, błędu co ja i po prostu dajcie papier pergaminowy. Bo inaczej będziecie się męczyli tak jak ja. A szkoda byłoby... Szkoda byłoby po prostu zepsuć chleb.
W sensie kształt chleba, tak? No bo jakby produktu nie zepsuję, nawet jeśli będzie ciapą, to mogę sobie potem coś uformować i z niego zrobić, także to nie jest żaden problem. O! Także słuchajcie, zobaczcie, co mi tutaj wyszło. Taka breja. Ale ja tą breję sobie spokojnie upiekę jeszcze raz. Myślę, że troszeczkę za krótko trzymamy. Op. I wrzucam do piekarnika. No, muszę przyznać, że ten chleb nie idzie mi tak dobrze jak chleb wcześniejszy. Jeśli nie oglądałeś, jeśli chcesz zobaczyć, jak wyszedł mi od razu wcześniejszy chleb, to zapraszam Cię do przejrzenia sobie playlisty. Teraz już wiem, dlaczego ten chleb z awokado jest wykładany na takie cienkie wafelki i raczej się robi z tego bułeczki niż chleb, bo po prostu jest bardzo, bardzo dużo wilgoci. Więc ja teraz piekłem go dwadzieścia minut dodatkowo. No i nadal jest taki rozciapany, więc teraz stwierdziłem, że sobie go wywalę na deskę. O ile się da wywalić, proszę bardzo. Z tej strony jest bardzo ładny. To trzeba mu przyznać, że zostałem trochę oszukany, bo zobaczcie, że jak się patrzyłem na niego przez szybę, mówię, ale piękny chleb. No ale w środku jest bardzo wodnisty, bardzo taki delikatny. Więc pomyślałem sobie teraz, że może po prostu pokroję go na takie cienkie paseczki, o ile on mi się tutaj nie rozwali już całkiem do końca. I ułożę go sobie. Fajnie by było, jakby miał jakie, jakąś e, blaszkę, ale jest teraz zajęta. Więc ułożę sobie to na patelni z rączką. Pokroję delikatnie, no bo jednak jest to taka ciapa. No i szczerze mówiąc nie chciałbym mieć takiej ciapy, skoro tu ma być chleb. Jak, jeśli miałby to być jako, nie wiem, jakiś um, taki jakiś zamiast ziemniaków do obiadu keto, to podejrzewam, że mógłbym zjeść, bo jest dosyć smaczny. No i też jest bardzo wartościowy, bo jednak ma e, dużo białka w sobie. No ale nie po to się tyle bawiłem, e, żeby mieć jakieś zastępstwo na ziemniaki. Chciałem mieć zastępstwo na chleb.
Więc kombinuję dalej. Lekcja na przyszłość. Ja, słuchaj, e, moja, mój szczyt keto diety był w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. No i to było takie spektakularne. Teraz staram się wrócić do formy. No i pomyślałem, że po prostu będę też o tym nagrywał e, filmy, jak mi idzie, czy chudnę, czy nie chudnę, e, co jem, jak jem, co próbuję, e, co się udaje, czy czego się nie udaje, e, jak to faktycznie wychodzi, przynajmniej w moim przypadku. No jest bardzo dużo takich mitów dotyczących e, keto diety, e, no i wiem, że często ludzie są nastawieni na bardzo szybkie rezultaty, bo słyszą takie hasła reklamowe typu schudłam tam piętnaście kilo bez ruszenia nogą, czy coś takiego. E, ja wiem na podstawie właśnie tego, co się działo w dwa tysiące dwudziestym drugim i teraz, że wcale tak nie jest, wcale to nie jest takie proste. Przede wszystkim trzeba właśnie ze swoimi naży-, tymi nawykami żywieniowymi walczyć i tak dalej. Więc dokumentuję. Dzisiaj się ważyłem, schudłem od tamtego tygodnia kilogram, więc myślę, że jest to bardzo dobry progres i też wiem o tym, że chudnięcie od kilograma do dwóch w ciągu tygodnia to jest dosyć zdrowe, no bo jednak organizm też sobie musi poradzić z ilością skóry, tłuszczu, żył i tak dalej, więc takie raptowne, szybkie chudnięcie nie jest dobre. Dobra, wsadzam to do pieca, zobaczymy, co z tego wyjdzie.